Właśnie pobraliśmy 15 ml krwi od pacjentki, z czego uzyskamy około 2-3 ml osocza bogatopłytkowego. Właśnie mamy odwirowane osocze. Widzimy tutaj warstwę czerwoną erytrocytów, u góry warstwę osocza ubogopłytkowego, między nimi widoczny taki biały kożuszek, są to leukocyty z trombocytami, które mają czynniki wzrostu, będą bardzo dobrze działały na naszą skórę. Osocze bogatopłytkowe polecam wszystkim tym, którzy chcą w sposób naturalny poprawić gęstość swojej skóry, jakość, zmniejszyć płytkie zmarszczki i wyrównać kolor skóry. Zabieg ten popularnie jest nazywany wampirzym liftingiem. Polega na pobraniu krwi od pacjenta, zazwyczaj z ramienia, następnie odwirowywana jest i podajemy tylko jedną frakcję z tej krwi. Jest to osocze bogatopłytkowe, w którym znajdują się leukocyty bogate w czynniki wzrostu. Będą one stymulowały skórę do powstawania nowego kolagenu. Teraz oddzielam osocze ubogopłytkowe, czyli takie, które jest ubogie w leukocyty, dla nas, dla dzisiejszego zabiegu najmniej przydatne. Za chwilę będziemy pobierać osocze bogatopłytkowe, czyli takie, w którym znajduje się dużo czynników wzrostu, m.in. czynnik wzrostu naskórka. W skórze właściwej znajdują się fibroblasty, które będą pobudzane do powstawania nowego kolagenu. W tym momencie pobieram osocze bogatokomórkowe, bogate w leukocyty, które będziemy pacjentce podawać. Pacjentka została wcześniej znieczulona kremem w celu zmniejszenia dolegliwości zabiegu. Pacjentki kochają zabiegi z użyciem osocza bogatopłytkowego, w związku z tym, że jest to zabieg całkowicie bezpieczny, krew jest naszego pochodzenia, nie uczula, nie alergizuje, skóra bardzo szybko dochodzi do siebie. Co najważniejsze, w Twojej skórze właściwej dochodzi do regeneracji skóry, powstaje nowy kolagen, dzięki czemu zmarszczki będą mniej widoczne, a Twoja skóra rozświetlona. Serdecznie zapraszam, Adrian Karkowski, lekarz medycyny estetycznej.